49 megaboxów za 49 gemów. Co tu się dzieje? 10 000 łapek pod tym filmem i robimy drugi odcinek taki jak ten. Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku, w którym to pokażę wam 100 największych bugów, błędów i glitchy w Brawl Stars. Ale, zanim do tego przejdziemy, no to jeszcze muszę wam powiedzieć, kto wygrał ostatni konkursik, bo ostatnio był giveaway właśnie na 50 ziko na doładowanie do Brawl Stars o takiej wartości. Ostatni konkurs wygrała Julka, także gratuluję serdecznie Julka, w ogóle zawsze wyniki dodaję troszeczkę wcześniej na mój Instagram, także polecam sobie zaobserwować Instagram Damian4T, jak jeszcze ktoś nie obserwuje. No i słuchajcie, dzisiaj myślę, że... A dobra, też zróbmy konkursik. A niech jeszcze komuś jakieś takie fajne doładowanie poprawi dzień, także mordeczki, jeżeli ktoś z was chciałby dostać kartę doładowującą do Brawl Stars o wartości 50 zł, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał, czyli wciśniecie ten czerwony guziczek tam na dole, no i napiszecie jakiś komentarz na temat filmu. Na przykład możecie napisać, który z dzisiejszych bugów, glitchy według was jest najbardziej niesamowity. To tyle wstępu, także lecimy. No i słuchajcie, przed nami jest tutaj top 100 niezapomnianych glitchy w Brawl Stars 2017-2021, czyli z ostatnich 4 lat wszystkie największe błędy, jakie znalazły się w Brawlu, będą za chwilę pokazane. Słuchajcie, ja specjalnie tego jeszcze nie oglądałem, ale Brawlmaker to jest totalny kozak, że on robi takie filmy, nie? Ja mu tutaj od razu suba daję, łapeczkę w górę. No i możemy lecieć. Dobra, to co tu się będzie działo? Dobra, po pierwsze... Czekajcie, tu jest solo showdown? Nie, to są gemy, to jest to od gemów i ona ma jakąś niewidzialną ścianę tutaj, widzicie? Kiedyś była jakaś niewidzialna ściana, był jakiś bug. Okej, no zdarza się. Ej, co jest? Zadymiarze mają jakiś taki kolor? Ej, chyba był taki błąd, coś mi się kojarzy. Ej, coś mi się kojarzy, słuchajcie, że był taki błąd. Nawet chyba byłem świadkiem czegoś takiego. Tak, był przez jakiś czas właśnie taki błąd, że wszyscy zadymiarze mieli takie dziwne kolory, nie? Coś tam się kiedyś pobugowało. Ej, jeżeli to kojarzycie, to koniecznie napiszcie w komentarzu. W ogóle może wy znacie jakieś bugi, których tutaj dzisiaj nie będzie, chociaż nie sądzę, żeby to było możliwe, ale może tak, więc jeżeli tak będzie, to też możecie o nich napisać w komentarzu, to może ich poszukamy, posprawdzamy coś w Brawl Stars, może coś znajdziemy nowego. Okej, kolejny bug, tutaj znowu jakiś gem grabik. Jest tutaj B. B atakuje tym swoim gadżetem. Co jest? Ej, nie, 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 musimy to zobaczyć jeszcze raz. Co tu się wydarzyło? Patrzcie, powoli. Ona rzuca... Co jest? Bo to jest tak jakby ten gadżet. Patrzcie, bo ten gadżet leci tu gdzieś tutaj na dole totalnie. Ten gadżet leci tu gdzieś tutaj na dole, a on niby trafia w tego lub jednego i on sobie... Co to w ogóle za błąd był z tym gadżetem? O, nieźle. Dobra, dalej. O Jezu, ile Jackie. No dobra. Co? <laughs> Akurat śmieszne. To nie był chyba żaden bug. To po prostu wszystkie naraz się załatwiły. Ktoś sobie coś testował. Okej, no tutaj Mortis sobie dosyć daleko lata, no nieźle. Jezu, ale on strasznie daleko lata, ale się jak ślizga jak na jakimś lodzie cały czas, nie? Co jest? Ej, tu komuś się zbugowało, nie wiem, jak ktoś ma czasem jakiś słabszy telefon z Androidem czy coś, w sensie jak są takie totalnie słabe telefony, to czasem się dzieją jakieś takie niestworzone bugi, no bo wiecie, bo gra nie jest zoptymalizowana na jakieś takie totalnie starsze smartfony czasem po jakichś nowych update'ach i tu jest chłop cały w ogóle niewidzialny, nie? O nie, to są te pane, to jest właśnie ten gadżet pana P, nie? Ta jego moc. Przecież on wtedy, Jezu, był totalnym kozakiem. Oni go pokonają? Dobra, tutaj Shelly w sumie też wjeżdża mocno. Co tu się wydarzyło? No dobra, pokonali go.
Co jest? Co jest? Jeszcze raz. Jak on przez tą ścianę przelazł? Ale te bugi z tymi ścianami to są serio jakieś niemożliwe. Co? Okej. Dobra, tutaj jest ta Bibi. To są jakieś mapy w ogóle już customowe, czyli to jest jakiś świeższy bug. Co? Co? No dokładnie. Co jest? I ten, co ten Mortis jest zbugowany? Widzicie to w ogóle? Przelazł to na drugą stronę. Co? Ej, słuchajcie, czy udało wam się kiedyś coś takiego zrobić? Czy ktoś gdzieś kiedyś przelazł przez ścianę Mortisem albo po prostu, nie wiem, przez wodę? Nie wiem, bo ja nigdy czegoś takiego nie zrobiłem, ale widzę, że tutaj niezłe bugi były robione. Dobra, jest tutaj Barleyos. Jezu, co jest? Ej, nie, to mi dziwnie wygląda, to mi podejrzanie wygląda strasznie. To mógłby być, nie wiem, jakiś cheat nawet czy coś. Dobra, nie, to tak wyglądało, to akurat tak wyglądało, że się skakało tak daleko przez to wszystko. Jezu, ale nie, ale że on rozwalił tyle rzeczy? Coś mi się nie podoba tutaj w tych bugach, coś tak, nie wiem, że takie coś było? Ja totalnie nie kojarzę takich rzeczy, że można było coś takiego zrobić. W sensie jak wyszły te customowe mapy, nie? No to na pewno dużo więcej bugów one potworzyły. Ale okej, dobra, sprawdź, co tu się dzieje. Tu w ogóle Kiełek rzuca piłeczką. No dobra, Kiełek tu ich wszystkich załatwia. Tu Frank tutaj z szybkim ultem. Pyk. Okej, no i czemu nie strzela? Co on... Co jest? Ej, tu Kiełka... <laughs> Ej, piłka utknęła! I tam, co jest? Ej, czekajcie, bo Kiełek zrobił tego ulta swojego, czy on go tu rzucił? Czekajcie, jeszcze raz spokojnie. Kiełek tu daje ulta, patrzcie, on tu jest. I ten ult jakby w ogóle nie chce zejść, nie? Patrzcie, ten ult tu jest, nie chce zejść. Piłka nagle się tam, piłka się sama tam zrespiła w nim w ogóle. O co chodzi? I tu jakaś niewidzialna ściana powstała. Ej, nie, te niektóre bugi to są naprawdę... Ej, te niewidzialne ściany czy coś, to jest naprawdę hit. To jest mocne, że coś takiego w ogóle idzie zrobić. No patrzcie, jak ta piłka się odbija. Ale jaja, dobra. O, co tu się stało? Mortis się podpalił? Co? Nie skumałem, jak wiecie, o co chodzi, możecie napisać. Nie zdążyłem... Co? Chłop, co wywalił pół mapy, nie? No może nie pół mapy, ale ze cztery ściany jednym strzałem. Dobra, tu jest Mortis mocno obijany, ma piłkę, trzeba się skupić. Na czym tu się skupić? Okej. Oni strzelili tu bramkę? Nie, bo to jest tak, 1-1. 2-1 się nagle robi, ej. Patrzcie, nagle się robi 2-1, no jak... W jaki sposób? Ta piłka się jakoś musiała tepnąć do bramki, ale dziwne. No dobra, jest Bull, jest Leonik. Jakiś dwóch Leonów nawet. O nie, no i potem Bullu, szkoda. Prawie się udało, prawie to strzelił. Okej, no dobra. Oni sobie farmią cuby, tak? Oni chcą sobie farmić cuby tutaj. Jati. Aha. Aha, i serwer im wywaliło, no nieźle. Problemy z jakimś łączem czy czymś? I czekajcie, on teraz wróci? Nie, dobra, no nieważne. Tu w ogóle Mortis chodzi sobie jakoś do tyłu, nie? Coś tu mu się zbugowało ewidentnie. Okej, dobra, tu mamy Darylka. Darylek na pewno może szybciej sobie uciekać od nich wszystkich. W ogóle on jakoś przez ścianę łaził, widzieliście to? Ej, Darylek w ogóle jakoś przez ścianę przed chwilą chodził. Dobra, tutaj B potężnie uderza z środka.
Co się stało z tą Penny? Ta Penny nie może strzelać, patrzcie, coś się zbugowało tej Penny. To dlatego to biją tak załatwiłem. Ja mówię, co jest, dlaczego? Ale że Penny się zbugowała, no widzę, że striggerowana już ewidentnie. Ja też bym się wkurzył, by mi się coś takiego stało, nie? Tu jakiś najważniejszy mecz, o ileś tam tysięcy pucharków czy coś, albo jakaś ten, Liga Mocy i takie coś się dzieje. Dobra, tutaj już jest Nani. Pipereczka, Piperka chyba będzie skakać, tak to tak wygląda. Tak to wygląda, dobra, Bull sobie przeszedł, Piperka... I ona teraz tu skacze? Te odcinki się nadają na jakieś... <laughs> Among Us. Ej, ale się zakradła w sumie na tego. Ale się zakradła na niego, no przecież ten Dynamike tam bez szans pewnie. Choć chyba, że dobrze, chyba, że ogarnięty jakiś, to może by sobie poradził, ale... O, znowu jakiś serwer error. Na tych challenge'ach się działy takie rzeczy czasem, że szło wywalić telefon. To nawet ja pamiętam, że mi się udało parę razy. O, tutaj został przerzucony robot. Robot się zastanawia, ej, co się stało? Dlaczego mnie przerzucił i się zbugował? Ej, czyli... Bo też chyba z Citroxem kiedyś robiliśmy jakiś mit, że można było tego bota jakoś zblokować. I oni chyba właśnie tutaj to zrobili. No, był taki bug. O, dobra, słuchajcie, jakiś El Primo uwięziony w ogóle. Jak on tam wlazł? Nie, dobra, on musiał wskoczyć na to i to rozwalić ultem, nie? Czy coś, bo to jest customowa jakaś mapa. I on sobie tam wskoczył i rozwalił to ultem. I co ta Pam? Ta Pam jakoś przeskakuje. Widzieliście, jak ona tam przeskakiwała? Dobra, nie wiem, dziwna sprawa. Okej, dobra, tutaj jest... <laughs> Ej, no Mortis! Ten Mortis i ściany to jest coś niesamowitego. Ten Mortis to jest jakiś, nie wiem, totalnie zbugowany, jeżeli chodzi o te ściany. Chłop, co buguje wszystkie ściany, normalnie sobie w nie włazi. O! Uwolniła go! Piperka go uwolniła, czyli faktycznie i ten Mortis z tymi ścianami to jest niesamowity. Dobra, uwaga. Tutaj Pip został puszczony. Ciekawe, czy ona się sobie ten, zrespi się tutaj zaraz. Pewnie tak. Jeżeli leci tak daleko, to pewnie się tu no dokładnie.
Dare you?
<laughs> Najgorzej.
You have stolen my dreams.
No nie, no teraz robot się zbugował. Patrzcie, o co chodzi. Oni tam wszyscy wkurzeni. Co się stało? Czemu robot się zbugował? O, uwolniło go. Bo uwolnił tymi swoimi minami. Te kolorki to są dodane, nie? Ale że ta Roza się tak zbugowała i miała taką animację chodzenia? Oj, chyba widzę, że tutaj Brawlmakers poznajdował takie <laughs> smaczki. Okej. Co? Ale on załatwił... Co? I ta piłka się odbiła znowu od jakiejś niewidzialnej ściany. Biedny Glee. Dobra, ta piłeczka jest, odbija się i znowu się odbija od jakiejś niewidzialnej ściany. Tu, tam też się odbiła od jakiejś niewidzialnej ściany, czyli się nie da strzelić, ej, najgorzej. To jest top tier, nie? Najsmutniejszych sytuacji w Brawl Stars. Halo, tak się nie robi. O! Ło, ale że jakiś stary bug z Brawl Stars, bardzo stary. Ej, fajnie ten Brawl Stars kiedyś wyglądał, bardzo fajnie. Okej. Dobra, co tu się wydarzy? Jest robot. Wszyscy na robota ogólnie. To jest robot na solo showdown, tylko czy to jest...
You don't do that here.
Okej, ale ten bot, patrzcie, jak ten bot w ogóle się zlagował, on nie wiedział, w kogo ma iść, nie? Jak wszyscy na niego poszli. Ej, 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 takie coś z tym robotem to myślę, że jesteśmy w stanie przetestować nawet sami. Musimy to kiedyś zrobić z widzami. Bo to jest naprawdę ciekawa sprawa, czy ten robot by się właśnie tak zbugował. Dobra, w ogóle tutaj jest ta. O, jakiś Among Us chyba słyszę coś. A co do Among Usa, to jutro będzie na kanale odcinek z Among Us, także polecam serdecznie śledzić. To będzie pierwszy mój odcinek z Among Us i wpadł też Yoshi, a jak Yoshi wpada, to wiecie, co się dzieje. No jest grubo, także koniecznie jutro pilnujcie kanał, bo będzie fajny odcinek z Among Usa. Dobra, jest Ems. Ems sobie odpala ten swój ulcik. I dlaczego on w ogóle nim nie dostaje? Ej, patrzcie, on w ogóle nim nie dostaje, ten robot. O co chodzi? O dobra, widzę, że tutaj... No nie, temu to się totalnie szybko tutaj respią ataki, nie? Jak zasuwa w ogóle. Solar Orbit. Okej, no i znowu Mortis. Ten Mortis jest naprawdę jedna z najbardziej zbugowanych postaci w Brawlu chyba. Z tego, co widać. O gol. I patrzcie, zostało to Barleya i obiło tutaj jeszcze tego kruka. No nieźle. No ej, poczekajcie na tego kruka, halo, gdzie on z tym HP ma i lecieć, jak on ma tylko 2400? Co jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w tej grze? Oni to jakoś specjalnie zrobili. Oni to musieli jakoś wyczaić. To jest na pewno gierka customowa. Oni to jakoś razem wyczaili. Czekajcie, co oni tu zrobili? Okej, to jest to Bo. Jest, tutaj był właśnie ult Bo, ult chyba tego, Kiełka. I tak, takie coś się stało, że wystrzeliło Franka nad mapę i się zaczął łazić w ogóle. Co jest? Ej, to jest niesamowite. Ej, czy on w ogóle mógłby ich atakować? Mógłby sprawdzić. Albo może pewnie jak... Oni mogą go atakować normalnie. Teraz pora na coś, co totalnie was szokuje. Kolejny bug, słuchajcie, dotyczy sklepu w Brawl Stars. Tak, w sklepie pojawiła się oferta, w której było do kupienia 49 megaboxów za 49 gemów. Normalnie tyle megaboxów kosztuje prawie 4000 gemów, a tutaj chłop, nie wiem, no trafił jakiegoś największego i najlepszego buga w historii, przynajmniej dla graczy, no bo miał tutaj właśnie o taką kozacką ofertę do kupienia, nie? Ej, serio, gdybym ja zobaczył coś takiego w sklepie, to od razu bym pewnie założył X kont i zaczął je kupować, bo przecież to jest taki kontencik, tyle tutaj skrzynek do otworzenia za tylko 49 gemów, no jakiś totalny hit. I taka sytuacja chyba wydarzyła się tylko raz, o ile to nie jest fake, bo tego też nie jestem pewny, ale wiem, że dużo osób o tym już wcześniej kiedyś tam mówiło, też już dużo o tym słyszałem, więc o, tutaj jakaś siódemka na przykład teraz mu wypadła, nie? Ale naprawdę przepotężnie, że taki bug da taką ofertę pojawił się w sklepie. No naprawdę hit, tu jeszcze tutaj dwóch zadymiarzy, nie? W ogóle słuchajcie, to jest z czasów, kiedy jeszcze nie było tych świecących jedynek ani niczego i patrzcie, tutaj taka piątka, jedynka, o i nagle Piper wypada, nie? Bo jeszcze wtedy nie było tych świecących jedynek. On tutaj już trafił w ogóle kilku zadymiarzy, ale dobra, nie będę wam tego całego pokazywał, lecimy dalej. O, Tara już sobie leci, witam Tara. No i tu panie, no tutaj <laughs> Jackie tu niezłą kampę miała. Ho, ej! Co jest? Dokładnie, no gdzie ona idzie? Jezu, ej, co to za... I ona przeżyła jeszcze w ogóle. Ej, ale niektórzy poszukiwacze bugów to są nieźli, nie? Naprawdę, że oni takie rzeczy potrafią znaleźć. 146 power cube'ów! 147, ej! Ja już nie pamiętam, jakie były rekordy. Słuchajcie, czy może ktoś mi w komentarzu napisać, jaki jest rekord power cube'ów oficjalny? Bo były kiedyś pobijane grubo, ja tam pamiętam, że Jest 148. Ej, wiecie co? Mi się wydaje, że to jest scam. Takie coś się dzieje, jak się zbiera 149. No nie wiem, mi się wydaje, że tak już może w postprodukcji zostało dodane. Tutaj mógł nas szukać niestety troszeczkę Brawlmaker. Ajajaj. Dobra, skupcie się teraz, patrzcie to, patrzcie to. Dwa w ogóle w tym samym momencie wyrzucił przed chwilą kilofy i poleciał. I znowu wyrzucił dwa kilofy. Jaki szef? Ej, cały czas dwa kilofy wyrzuca. Dobra, pyk, tutaj jest Mortis, najbardziej zbugowana postać. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to, bo ja to oglądam, akurat to oglądam drugi raz, bo się zastanawiałem, o co tu chodzi. Patrzcie to, on się odsuwa, on się powoli odsuwa, on się odsuwa, on się odsuwa. I patrzcie teraz. Powiększył mu się zasięg nagle. A to jest nagrywane ewidentnie na telefonie, bo widzicie, tu się odlicza, nie? Co jest? Ale bug dziwny. <laughs> Co to jest? Czy Rico... Nie, Rico tak nie wygląda, no nie da się, jakby to zrobić, że... Musiałoby się coś zbugować w sterowaniu, żeby tak to wyglądało, lol. Dobra, Lu rzuca sobie swojego ulta, jest już na tym robocie, robot się zbugował. <laughs> No i robot się zbugował w ścianie, nie? Ej, te bugi z robotami w ścianie, to jest... A, dobra, jednak... <laughs> Let me in. Ej, nie, te bugi z robotami w ścianie są mocne. O, tu jakiś w miarę też świeży bug widzę. Mnie to tak się rozpieszyło, ja byłem raczej... Co? Co się stało? Okej, znowu bug z chodzeniem, no dobra, to już widzieliśmy takie rzeczy. <laughs> Ale AB normalnie lata. Okej, dobra, Tick tutaj w chmurze ewidentnie, w ogóle ma nick haha noob. Haha noob. Ej, w ogóle dużo ma tych power cube'ów, więc on powinien chyba raczej przeżyć. Okej, on ma taki pojedynek śmieszny teraz 1 na 1. Dobra, czy da radę? Ej, co jest? HP mu nie spada w ogóle, patrzcie. I ten bot 2 ma... Co się dzieje takie teraz? W ogóle temu kiełkowi HP nie sprawia. On teraz zaczęło spadać. Znowu mu jakoś mniej spada, znowu mu rośnie. O co chodzi? Ej, to jest dziwne mega. I co? I wygrał. Aha. No dobra. I co? Ale tu jakiś teammate wraca? Co jest? On coś zebrał. On coś tam zebrał teraz. I o co chodzi z tym Frankiem? Dlaczego on jest tu sam dalej? Znowu coś zebrał i ma full HP! Jakie... Nie, ej, to nie wiem, czy to są jakieś cheaterzy, czy to serio były jakieś bugi. O, tu się ktoś zrespił, dobra. Ten mu się zrespił. Dobra, gdzie jest drugi team? Gdzie jest drugi team? Czy drugi team cały czas też robi to samo? O, dobra, wygrali. Dobra, czyli wiemy, że drugi team padł. No te, nie, to jakiś stary bardzo, to bardzo stary. Pamiętacie w ogóle? Ej, kto pamięta ten ekran? Jezu, kiedy to było? Ten ekran już naprawdę jest bardzo stary. Ten nowy ekran myślę, że jest dużo lepszy, ale no taki mały sentyment jakiś jest do tego ekraniku, nie? Wow, co tu się wydarzyło, nie? Ej, jeszcze tak ciemno na mapach Brawl Stars nie było. W ogóle, słuchajcie, ja mniej lubię właśnie te ciemne mapy, a ta to już jest w ogóle jakaś totalnie ciemna. I nie wiem, komu się tak wydarzyło. Ktoś naprawdę musiał mieć jakiś mocno zbugowany telefon. <laughs> Co chodzi? <laughs> Czemu wszyscy, czemu, co jest? Bo nikt nie wie, kto jest kim, nie? Tak naprawdę. Czy to skrzynka, czy to jakiś inny zadymiarz? No tu ktoś zaprasza do gierki. I event mu zniknął, ej! Ej, zniknął mu jeden event w ogóle do grania, bo ktoś go zaprosił do gry. Tutaj Morty znowu do ściany wlazł, nie no, ten Morty z tymi ścianami to chyba naprawdę popularny glitch był, aż dziwne, że to przegapiłem. Wygra, no Mortis wygra, no 8-bit tutaj bez szans. Co? 8-bit miał Star Power drugie życie wtedy! <laughs> <laughs> Ale i tak nieźle. Niezłe, niezłe, niezłe. Ej, znowu Mortis. Czemu mu HP zabiera? Jakby w strefie był, a nie ma strefy. Jakby się strefa... No właśnie, jakby się strefa zbugowała czy coś.
Shotgun.
Ale dojazd. Okej, co zrobi ten Darylek? On jakoś... Okej. Chłop se wyjechał w ogóle gdzieś tam dalej. Ty, on tam wyleciał z drugiej strony i Franka zrespiło tu. Co się wydarzyło w ogóle? Ej. Jezu, no ale on nie ma co zrobić, on chyba nawet ruszać się nie może. Tak, on się nie może ruszać, no biedny nie może nigdzie pójść. Nie, i to jest potężny bóg, niestety, no nie na naszą korzyść. Lepiej takich rzeczy było nie robić, nawet jak się dało. Teraz obstawiam, że raczej naprawili takie błędy. <laughs> Ale ten kiełek zablokował mu drogę i nie ma gdzie iść. I patrzcie, i robot się kręci 12 sekund do końca i oni to wygrają. Ej, nie, najgorzej. No to tak naprawdę nie dolatuje, ale się jakoś rozbija, nie? Ty, ale w ogóle wtedy to można broczkiem było se stanąć i po prostu obijać ten z boku i jak ktoś nie zauważył, to S, nie? O, a nawet go robot pominął w ogóle, co to było? No, ile HP? Ile HP? Ej, nie, było coś takiego. Z tym HP też coś takiego było, ja pamiętam. To akurat gdzieś widziałem na YouTubie. O, tutaj zebrał tą gwiazdkę i ona... Ty, ale on już zebrał tą gwiazdkę w ogóle tutaj i ona mu wypadła? Co? Ano to, że dobiegliśmy już do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej takich reaktów na jakieś <laughs> pogrzane rzeczy z Brawl Stars, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Myślę, że 10 000 łapek i zrobimy kolejny taki odcinek. Pamiętajcie też o giveawayu na kartę doładującą do Brawl Stars o wartości 50 zł. Jeżeli chcecie ją wygrać, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subika na kanale, czyli wciśnijcie ten czerwony guziczek tam na dole. No i napiszcie jakiś komentarz na temat filmu, na przykład który z tych bugów glitchy był najbardziej według was pogrzany. Według mnie na pewno jeden z tych z Mortisem. No nie, ten Mortis to jest coś niesamowitego. Ode mnie to teraz na tyle, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć! I wpadajcie na Instagram Damian4ty. Yo!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.